Psalm 111. Alleluja! Będę wysławiał Pana całym sercem w Radzie Prawych i w Zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana, rozważane przez wszystkich, którzy je miłują. Jego dzieło jest chwalebne i wspaniałe, a jego sprawiedliwość trwa na wieki. Pamiętnymi uczynił swe cuda, miłosierny i litościwy jest Pan. Dał pokarm tym, którzy się go boją. Pamięta wiecznie o swoim przymierzu. Okazał swemu ludowi potęgę swoich dzieł, dając mu dziedzictwo pogan. Dzieła rąk jego to prawda i sąd. Niezmienne są wszystkie jego przykazania. Ustalone na wieki wieków. Ustanowione w prawdzie i prawości. Zesłał swemu ludowi odkupienie. Ustanowił na wieki swoje przymierze. Jego imię jest święte i straszne. Bojaźń pana jest początkiem mądrości. Prawdziwego rozumu nabywają wszyscy, którzy wypełniają Jego przekazania. Jego chwała trwa na wieki.